Cześć wszystkim, z tej strony Marchew. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak zrobić y, mm, lampę na dwa guziki. Mm. Będzie ona działała na takiej zasadzie, jak przed chwilą widzieliście. Będzie się paliła tak długo, aż nie wciśniecie tego guzika. Y, bo zwykła lampa działa właśnie tak, jak tutaj teraz pokażę. Ona działa tak, że klikniecie i gaśnie. Ta natomiast działa inaczej. Pali się tak długo, aż jej nie wyłączycie. Tak wygląda mniej więcej mechanizm tutaj na trzy lampy. Tak wygląda bez zbędnych klocków. To jak klikamy, zapala się, gaśnie. Jak to zapalamy, czyli energia przechodzi tutaj do bramki pamięci i wtedy ta pochodnia gaśnie, jak pod, przychodzi energia. Wtedy tamta pochodnia się zapala, daje energię i zapala się lampa. Wtedy zrobimy natomiast tak, tutaj idzie tym przewodem energia, wtedy, czyli ta pochodnia gaśnie, zapala się tamta pochodnia. No i kto to zrozumie, będzie wiedział, a kto po prostu nie zrozumie, to żeby wiedział, jak zbudować. Wszystko praktycznie idzie pod góry, tylko tutaj te trzy bloczki idą pod spodem. No i teraz może pokażę, jak zbudować. No to co będzie nam potrzebne? Są jakieś bloczki do budowy, pochodnia. Wtedy sobie budujemy tutaj trzy kratki w dół. Trochę źle. Tu. Tu dajemy dwa przyciski. Dajemy redstone. Tak. I teraz tutaj dajemy redstone. Tu idzie tak, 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 tak. E, tu idzie tak, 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 tak. Musicie pamiętać, żeby zawsze tutaj dać na y, bloczek z, y, tutaj, który postawicie i za bloczkiem, bo inaczej wam mechanizm nie zadziała. Zobaczcie. Widzicie? On wcale nie będzie działał. Musicie tutaj, y, tu i tu dołożyć po bloczku i zobaczcie, teraz zadziała. Tak, y, później od tego możemy tu odciągnąć jakieś... No i tu dajemy lampę. No i działa, jak widzicie.
Mm. Możecie to sobie zamieścić, umieścić w jakichś domkach lub w innych budowlach. Bardzo ładnie to wygląda. No i dobra, zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania, jeżeli wideo Wam się spodobało. Ym, Jeżeli naprawdę Wam się spodobało, to zostawcie like. Ym, z- A jak po prostu się coś nie podobało, to napiszcie w komentarzach, co mogę zmienić. Teraz y, testuję nowy program do montowania Sony Vegas y, Pro dwa jedenaście. I napiszcie, co sądzicie o tym materiale, czy mm, mam nagrywać następne takie jakby redstone'owe przygody. Więc trzymajcie się ciepło.